Cześć, z tej strony Crazy Stacker. Zapraszam Was dzisiaj serdecznie na unboxing tej oto paczki od Hipopotama z nowościami od Speedstacks. A więc zaczynajmy. Dużo folii bąbelkowej. Wszystko jest dobrze opakowane, przez co jest pewność, że kubki nie będą uszkodzone. Niebieskie kubki i do tego nośnik folią opakowane i pudełko jest już puste. To sobie odrzucę na bok. No to może zacznijmy od kubków. Kubki yy, opakowane w folię razem z ulotką od producenta. Yy, Z drugiej strony instrukcja, jak nakładać Snaptops. Kubki to są kubki Atomic Punch. W sklepie dostępne są teraz pięć nowości. Właśnie Atomic Punch, White Flame, Pink Hawaiian, Digital Camo Tattoo. Ja mam właśnie te Atomic Punch. Tak się prezentują. Z przodu logo Speedstacks i na całych kubkach jest widoczny taki nadruk, może nie wiem, błyskawicy, logo organizacji W S S A, napis Speedstacks, otwory w dnie. Wygląd jest jak standardowy kubek, jedynie różnią się kolorem i właśnie tym wzorkiem. Oprócz tego przyszedł nośnik, również zapakowany w folię, której wcześniej nikt nie otwierał. Tak, nośnik służy do przechowywania kubków i przenoszenia. Również ulotka od producenta i instrukcja, która jest dorzucana taka sama do każdego rodzaju kubków. Obojętnie czy kupicie te, co ja tutaj mam, czy inny, inny wzór dostępny w sklepie, inny kolor. Do każdego zestawu dorzucana jest właśnie ulotka. To jest instrukcja, jak układać kubki.
Tak, nośnik. Odłożę to sobie wszystko na bok i może jakieś przykładowe ułożenie. Mm, już mi się kubki podobają. Ładnie. Nie są one takie zwykłe, standardowe, tylko jest tutaj wprowadzony trochę chaos, bo logo jest w innym miejscu, Speedstacks, logo W S S A również jest w innym miejscu. Kubki naprawdę fajne, podoba mi się wzór. Powstała też do tych kubków specjalnie nowa mata, również o tej samej nazwie Atomic Punch. Jest na niej taki sam wzór właśnie takiej błyskawicy, ale dołożony jest także kolor czerwony i wszystko ładnie to się komponuje. Jeżeli chcielibyście sobie również nabyć taką matę do tych kubków i mieć komplet, wszystko dostaniecie link w opisie, możecie sobie zajrzeć, jak taka mata wygląda. Myślę, że w tym unboxingu byłoby to na tyle. Kubki naprawdę bardzo ładne, podobają mi się. Układa się na nich dobrze. Trzeba je oczywiście trochę wyrobić. Na początku mogą się przycinać, ale ja już tutaj nie odczułam y, takiego wrażenia. Dziękuję Wam za obejrzenie. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie. Żegnam się z Wami, Crazy Stacker, cześć!